Siemano widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcinku naszym zadaniem będzie to, że będziemy mogli zagrać sobie tylko i wyłącznie lewą ręką i będziemy musieli zrobić dwie kluczowe rzeczy, czyli zająć co najmniej top 5, dotrwać się przynajmniej do tej top 5 dotrwać, albo nawet do top 10, zrobić co najmniej 3 fragi. Przypominam widzowie o kodzie Zaxuu w sklepie Fortnite, a my widzimy się już w pierwszej gierce. Do zobaczenia, siemano. A widzowie, jestem już prawie na samej miejscówce, szybko sobie lecę tutaj, biorę sobie te chipsy, jakieś nowe chipsy tu są, więc sobie oczywiście je biorę. Wbijam się gdzieś w lewo, prawo, kucam, nie, nie rozwalę tego, czekaj, rozwalę sobie w ten sposób, nie, nie, nie ginę. Okej. Ej, dobra, biorę to, biorę to. Czemu tu ktoś poleciał? Czemu tu ktoś poleciał? Dlaczego? Stary, nie rób mi tego. A, dobra, on też jest taki. Let's go, biorę sobie to, biorę sobie to. Okej, biorę sobie to, let's go, muszę go zabić, muszę go zabić. Jak go zabiję, to będę w szoku. Dobra, lewa, E, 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 let's go, let's go. Dobra, biorę sobie to. Biorę sobie to. Okej, postawiłem coś, postawiłem coś. Słuchajcie, może teraz tak, idę, idę. Idę, dwójka. Musi być dwójka, musi być broń, nie? Czekamy na niego czy nie? Nie, no nie czekamy, nie będziemy mu chłopie jakimiś boidotkami, nie? Chociaż dobra, ja nie wiem co ja... Dobra, chociaż może jednak będę. O, dobra, jest, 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 jest. Jest! Jest, leży, let's go! Mamy pierwszego fraga, widzowie, nie no, tego się nie spodziewałem. Już chciałem, wiecie, odpuścić, już myślałem, że nie ma szans, że nie da się, no ale dobra, jednak widzowie się da. Nie jest to takie... Dobra, jest to trudne, co ja gadam, jest to tragicznie trudne, no. Muszę, zanim zlutuję całą miejscówkę, widzowie, to mnie z 20 minut, nie?
7 hours later.
Se ruszamy, ruszamy, trzeba, wiecie, opanować to. My to już opanowujemy jakiś czas. Po prostu X postawiamy, patrzcie. X postawiamy, tyk, pyk, skaczemy i stawiamy. Skaczemy i stawiamy, dobra, skaczemy i stawiamy, let's go. Ej, dobra, widzowie, my jesteśmy w to już lepsi, jesteśmy już, dominujemy to. Dawaj to, dawaj to, dawaj to, daj coś na daleko, daj coś na daleko. Let's go, daj coś na daleko. Jezu, takie rzeczy widzowie się nie zdarzają, takie rzeczy się nie zdarzają. Już nie wiem, czy w moim wypadku nie byłoby lepiej, jakbym miał faktycznie tą same pompy, bo po prostu łatwiej by się, mi wydaje mi się, że grało, ale zrobić wszystko, co w mojej mocy, by on padł. Okej, idzie, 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 idzie. Idzie, idzie. Chodź tu. Okej, on u mnie. W te gry. Dawaj, dawaj, dawaj. Daj, daj, daj. 25. Dawaj, dawaj! Nie, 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 bez szans, bez szans, bez szans, widzowie jesteśmy. Dawaj, chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. Gdzie on jest? Gdzie on poszedł? Gdzie on poszedł? Nie no, serio gdzieś poszedł? Gdzie on jest? Jak? Jak widzowie? Co jest? Jak to możliwe, że chłop był dosłownie sekundę temu tutaj? Chodź tu. Jest, leżysz, leżysz. Leżysz, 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 let's go!
Nie, to jest ziutek, który ogarnia. To jest ziutek, który ogarnia. Wiedziałem, wiedziałem, że takiego się wtrafi. Nie, nie mogę, nie mogę prawą, nie mogę. Nie, nie mogę umrzeć, nie mogę też umrzeć. Nie mogę też, wezmę sobie zamiast tej pompy, może wezmę sobie po prostu to, bo to zostało, widzowie, dodane po aktualizacji i ludzie mówią, że to jest dobre, przynajmniej z tego, co słyszałem, to jest dobre, więc sobie to biorę do mojej lewej, prawej ręki. Okej, tu jest ziutek, tu jest ziutek, zarąbiście. Dobra, leżysz, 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 let's go! Let's go, widzowie, let's go, to jest dominacja, o której, widzowie, mówiłem. 4 HP i my dalej to wygrywamy, nie, ja jestem w szoku, widzowie, ja mam więcej farta w dzisiejszym odcinku niż umiejętności. Ja nigdy w żadnym odcinku tak się bardzo nie wydarłem, chyba jak w dzisiejszym. To jest tyle, widzowie, emocji, więcej niż na grzybach u mojej babci, to jest w ogóle niesamowite, ale takie rzeczy, widzowie, też się często zdarzają, znaczy nie zdarzają akurat, ale dobra, wezmę sobie może to. Dobra, ta pompa jest lepsza? Widzowie, napiszcie w komentarzu, która pompa była lepsza, czy popełniłem teraz błąd, czy popełniłem coś mega super teraz. I wezmę sobie od razu też, albo nie. I dobra, wypiję sobie może od razu tego minisa. I tego po prostu epickiego zostawię na kryzysową sytuację. I w ogóle chyba zostawię to tak, jednak nie wezmę sobie tego mega spoconej broni, bo wydaje mi się, że wiecie, widzowie, no tutaj trzeba grać pewnikami, nie? Zarąbiście, widzowie, to jest strefa gonia, ja nie wiem, gdzie mam iść. Dosłownie, nie wiem, widzowie, gdzie mam, w którym momencie ta strefa się zatrzymuje. Nie, dobra, nie myślałem, że już umieram, nie? Już myślałem, że jak będzie w pierwszej gierce, że od razu umieram, a to się okazuje, że jednak nie. Nie, no, chciałem już prawą ręką, to jest taki, widzowie, wiecie, więc jak to brzmi, impuls z góry, to jest taki po prostu, wiecie, coś, że po prostu chcecie to zrobić mega. Ale nie wiecie, że nie możecie, więc trzeba uważać. Gdzie ta strefa się zatrzymuje w ogóle? R, R, R. I dobra, ta strefa jest gigantycznie mała. Okej, no nie, no kurde, top 6, widzowie, ale dobra, udało nam się dotrwać, widzowie, do top 6, więc akurat jest giga, giga plus. Nie wiem, czy dałoby się tak szczerze, widzowie, to wygrać. Jeśli ten odcinek się wam mega spodoba, to spróbuję może zrobić tak tylko, że i wyłącznie z prawą ręką, a ja, widzowie, już wam nie przedłużam. No i widzimy się w najnowszym odcinku za jakiś czas. Do zobaczenia, widzowie, siemano.